Z gośćmi z Ukrainy prezydent Raciborza Dariusz Polowy, ładnie opalony po Poznaniu. Panie prezydencie.
No nie tylko po Poznaniu, ale nie będę ukrywał, że udało mi się na same obrady dojeżdżać rowerem. Te dwadzieścia minut jednak w słońcu widocznie się odbiło.
A teraz na bok żarty. Panie prezydencie, piknik e, polsko-ukraiński. Ile według szacunków magistratu mamy uchodźców z Ukrainy w Raciborzu obecnie?
Wydaliśmy niecałe dziewięćset peseli. Należy mniemać, że ta ilość jest podobna do, do tych dziewięciuset osób. Szacuję, że to jest między te dziewięćset a tysiąc, dwieście osiemnaście w naszych zasobach, także i tutaj w domkach na kempingu naszym osirowskim, gdzie tym ludziom zapewniamy też wyżywienie. Natomiast no, trzeba mieć świadomość, że te sześćset siedemset osób mieszka u naszych mieszkańców, tak, w domach, w mieszkaniach i tego typu inicjatywa, jak to, co tutaj widzimy, ma służyć temu, aby nie tylko w taki sposób czysto formalny, czy też bardzo oficjalny, czasami można powiedzieć aż nadęty ze sceny, tak, robimy coś dla tych ludzi, żebyśmy mogli spotkać się przy wspólnym stole, zjeść wspólnie polską kiełbasę, yy, ukraińskie yy, wyroby kulinarne, które panie pięknie przygotowały, abyśmy mogli ze sobą porozmawiać, aby nasze dzieci mogły się wspólnie yy, pobawić, aby po prostu nastąpiło spotkanie człowieka z człowiekiem.
Prezydencie, mówi pan w Poznaniu o doświadczeniach Raciborza w pomocy uchodźcom. Jak wyglądamy na tle innych miast? Jakieś dobre praktyki pan przywiózł? Inni będą się uczyć na nas?
Jeżeli chodzi o... Te doświadczenia są bardzo podobne, zależnie od wielkości miasta. Miasta średniej wielkości, jak Racibórz, pięćdziesięcio-, kilkudziesięciotysięczne, nie są jakby takim tym miejscem, do którego obywatele Ukrainy chcieliby trafić. Pojęcie mniejszego miasta na Ukrainie wiąże się z tym, że tam wielu rzeczy nie ma. Mieszkańcy, ci ludzie, którzy trafili nie tylko do nas, ale do podobnych miast w Polsce, są zaskoczeni jakością życia, tak? Tym, jak wiele rzeczy w miastach pięćdziesięciotysięcznych jest. I podobnie jak u nas, tak naprawdę nie mamy problemów z, tamte też miasta nie mają problemów z tymi, którzy przyjechali. Problemy zaczynają się, gdy te zbiorowości są dużo większe i jest większa anonimowość. U nas jednak właśnie przez to, że Jednak ci ludzie się między sobą znają, gdzieś nawet są spotkania tych, którzy wynajmują wspólnie, że jest to mniej anonimowe, co powoduje, że tych problemów właściwie nie mamy. Poza takimi no, zwykłymi, które czasami wynikają z jakichś tam ludzkich słabości, ale one są rzeczywiście tak naprawdę zaniedbywalne. Jedyną sprawą, która może nam spędzać sen z powiek, to to, że ciągle nie mamy tak wielkiej oferty miejsc pracy dla obywateli Ukrainy, ale myślę, że tu głównym problemem jest no, przekroczenie tej bariery językowej. Tak? To, to jest ten, więc trochę jest jakby pałeczka po ich stronie, czy piłka po, stronie, po ich stronie boiska, aby jak najszybciej uczyli się języka, no i żeby mogli podjąć pracę.
Prezydencie, ostatnie pytanie często pojawia się wśród mieszkańców. Czy dla tych Ukraińców Racibórz może być nowym domem na stałe?
Akurat dzisiaj spotkałem tutaj znajomą, która miała na rękach miesięcznego chłopczyka i powiedziała wyraźnie, że rodzice tego dziecka już się zdecydowali i zostają.